Ale muł jak skurwysyn. Nie ma to jadu, ni chuja. Skrzynia chodzi dobrze. Ale motor chodzi jak kondon. No i co? Co tu robisz z tym?
Co robimy?
Czekaj się kurwa stop. Nie wiem, rób jak masz, ja wiem.
Co? No i co? Go dzisiaj, teraz go odbieracie, tak?
Tak, już tu nie będzie kurwa.
Mhm.
Jeżeli Kamil nie chcesz się dogadać tak jak ja, ja ci nie mówię.
Już się wystał i tak.
Chceć, ale to...
Robisz jak uważasz, jak mówisz, że masz hajs i będziesz płacił na wszystko, to zrobimy tak jak mówisz. Ja tak kurwa, żarty się kurwa kurwa. Nie są kurwa temat.
Kurwa, nie ma dumania.
Jeżeli mówisz, że będziesz płacił wszystko, bo masz zero.
Ale to tak. Ciągnik kurwa, ciągnik jeździ kurwa normalnie, a ty twierdzisz kurwa, że tego.
Ale on jeździł, Kamil, kurwa, on tak samo jeździł, tylko że jak się zagrzał, to kurwa nie jeździł.
No ale no to jak się zagrzewa, to co no kurwa? I co? I twierdzicie, że jest źle kurwa zrobiony, jak to kurwa chodzi wszystko kurwa i zagrzany i srany kurwa i...
Słuchaj, ja nie mówię, że to co tłucze, to nie tłukło, to jest pierwsza sprawa.
No.
Wejdź, łuką, Krzysiek, to.
No ale jak ty strzelacie ze sprzęgła, to jak cię ma kurwa nie tłuc?
No chodź, to dobra, ty wiesz swoje, ja wiem swoje.
No.
A druga sprawa taka, że kurwa za części tak samo mówię, że kurwa zwrot.
Bo te...
Tak samo dzisiaj mówicie, że przyjedzie tego. Jest wlany, kurde, drugi olej na przepłukanie.
Dobra, tam Kamil z drugim olejem tam.
No, na co?
Dobra, olej to już nie martwię.
Dojedzie i na tym oleju.
No.
Tak.
Chuj mu już w dupę tam.
Mikrofiltracja chyba była zrobiona, czy nie?
Tak.
No.
No ale kurwa mieliśmy jeszcze drugi olej jeszcze wlać, ale nie dajecie to po prostu tego, nie? Nie wiem, no chuj to takie dziwne akcje. To co, ja idę wystawiać te kwity, tak?
Wystawiaj co chcesz, ja wiem co mam zrobić. Wystawiaj tak, żeby było dobrze. Jeżeli nie chcesz być 22 w plecy, to po prostu będziesz więcej, no i tyle. Ja tego kurwa tak nie zostawię.
Ja cię rozumiem, ale też do chuja macie części wymienione, a ty teraz twierdzisz, że ja mam kurwa wam, nie wiem, o jakoś...
Ale Kamil, ja...
No ale...
Oczywiście, części są wymienione.
No.
Nie wątpię, są wymienione, ale kurwa tłucze. Zwrotu za części mówi, że jest niemożliwe. Gdzie już wtedy się... Ja nie chcę już się denerwować.
Ale widzicie, wy sami, tylko tak, najpierw opłacacie proformę, proforma idzie, czyli się godzicie na te
Ale miała być...
Kurwa, powiedziałeś, że jak nie opłacisz, to nie będzie części, no tak czy nie?
koszty. No tak, no.
Kurwa.
No i opłaciliście, części przyszły, a później kurwa za jakiś czas przyjeżdżacie i wybieracie czy tego, czy co wziąć, co chcecie, co nie chcecie, kurwa.
Bo miała być weryfikacja, a nie wymiana kurwa w ciemno.
No. To wiecie, to tak kurwa, tak jakby klient sam kurwa zarządzał, co ma być wymieniane, tak?
Koniec.